Zaczynasz grę w Hytale i nie wiesz, co robić? Oto 5 podstawowych rzeczy, które musisz zrobić po starcie rozgrywki, żeby nie tracić czasu i szybciej się rozwijać. Zanim zaczniesz eksplorację, pierwsza rzecz to ustawienia. Włącz pasek zdrowia mobów, dzięki temu zawsze wiesz, czy przeciwnik jest dla ciebie za silny. I oczywiście bonusik. I mała, ale ważna opcja. Jeżeli boisz się pająków lub węży, albo po prostu ich nie lubisz, pająki możesz zmienić na kraby, a węże możesz zmienić na robaki. Zanim wyjdziesz ze spawna, jest tu jedna bardzo ważna rzecz. Świeczka. Możesz ją zebrać i wrzucić do drugiej ręki. Dzięki temu masz światło w nocy i w kopalni. A jak ją wrzucić? Klikasz Tab i przeciągasz świeczkę do drugiej ręki. O tak! Po wyjściu ze spawna twoim celem jest świątynia. Możesz ją znaleźć na mapie, klikając M albo po prostu po kompasie u góry ekranu. W środku możesz ominąć golema i wejść do portalu, ale są tu także dwie skrzynki z fajnymi itemami na start. Aktywując posąg, odblokowujesz bibliotekę wspomnień. Jeżeli tego nie zrobisz, nowe moby nie będą się zapisywać i nie odblokowujesz nowych craftingów. W Hytale nie zetniesz drzewa ręką jak w Minecrafcie. Na start zbieraj patyki z ziemi albo z krzewów. Nie zapomnij o kamyczkach. Jeżeli zetniesz drzewo siekierą od dołu, to całe drzewo znika naraz. Nic nie lewituje. Czas na crafting. To on odblokowuje dostęp do lepszych przedmiotów i kolejnych stanowisk. Zwróć uwagę na ilość zakładek, a to dopiero początek. Na start koniecznie zrób campfire. Upieczone mięso daje bonusy i jest podstawą przetrwania. To było 5 podstawowych rzeczy, które warto zrobić na start w Hytale. Jeżeli film był pomocny i też jarasz się Hytale, zostaw łapkę w górę i suba, bo lecimy z całą serią na kanale. Napisz w komentarzu, co było dla ciebie nowe.